Cześć! Zmieniając samochody zawsze chcemy zrobić choćby minimalny krok do przodu, kupić coś lepszego, szybszego, może większego, tylko trzyma nas najczęściej oczywiście budżet. I dzisiaj zobaczymy przykład takiego ciekawego upgrade'u do auta właśnie znacznie szybszego i lepszego i bardziej premium, a wszystko w bardzo przystępnym budżecie. I żeby nie brzmiało to jako reklama BMW, broń Boże, jest i haczyk. I to bardzo duży haczyk. Zapraszam.
Cześć wszystkim, jestem Karol. Na co dzień jeżdżę moim samochodem po Warszawie, a przyjechałem dzisiaj do Was BMW model 430i, czyli moim kochanym samochodzikiem. Wiem, że czwórka już była na kanale, lecz przyjechałem tutaj trochę inną wersją. Po pierwsze jest to wersja Grand Coupe, nie Coupe, czyli pięciodrzwiowa odmiana czwórki. Dodatkowo jest to trochę inny silnik, bo nie jest to 420, lecz 430i, więc jest trochę mocy więcej. Mimo tego, że jest to ta sama pojemność, czyli dwulitrowa benzyna, ja ogólnie samochodami robię dużo tras, więc musiałem mieć niezawodny samochód. Miałem wcześniej Renault Clio, był to silnik nieduży, 1,2 litra, 73 koni w gazie. Wachlarz samochodów, jakich szukałem, był bardzo duży, bardzo skrajnych. Od samochodów takich jak Renault Clio, chciałem jakby odświeżyć po prostu generację, do nawet najwyższych marek premium jak Audi, właśnie BMW, czy nawet rozglądałem się za Mercedesem. BMW patrzyłem jako ostatnie, gdyż nie kojarzyło mi się dobrze. Kojarzyło mi się przeważnie z chamskim, prowokującymi osobami, takimi typowymi sewiksami. Bardziej szukałem czegoś na co dzień, powiedzmy, eleganckiego, lecz też z charakterem. Dlatego patrzyłem takie samochody, na przykład jak Kia Stinger. To był mój wymarzony samochód. Bardzo chciałem zakupić Kia Stinger i przymierzałem się do niej dwa razy. Lecz gdy za pierwszym razem wsiadłem do Kia Stinger, była to wersja z szyberdachem i niestety się do niej nie zmieściłem. Jestem osobą dosyć wysoką, mam ponad 2 metry wzrostu i okno dachowe mi przeszkadzało. Dlatego postanowiłem drugi raz się przymierzyć do Kia Stinger.
Bez okna dachowego, lecz też nie czułem, że to jest ten samochód. Kia Stinger chciałem zakupić z silnikiem 3,3 litra, lecz mimo tego, że miało to dosyć okaźną moc, nie czułem przyjemności z jazdy. Kolejnym samochodem, jakim patrzyłem, było też Audi A5 w wersji pięciodrzwiowej. Problemem z Audi w mojej ocenie było to, że jest nieświeże. Chciałem coś bardziej wyróżniającego się z tłumu. Coś, co sprawi, że przyjadę i ludzie delikatnie zarzucą oko na ten samochód. Dlatego Audi też odpadło. Mimo tego, że było bardzo fajne, to niestety nie spodobało mi się to, jak ten samochód wygląda i z zewnątrz, i z wewnątrz, pod względem tego, że stylistyka, linia była dla mnie trochę zbyt staromodna. BMW, które tutaj widzicie, tak naprawdę znalazłem przypadkiem. Na początku, oczywiście, jak myślę większość osób, naśmiewałem się z tych oto pięknych nerek. Też mi się one nie podobały na początku, lecz uważam, że dobra konfiguracja sprawi, że może to wyglądać dużo lepiej. Kolor, który tutaj mamy, to Portimao Blue. Można go również spotkać na trójkach i czwórkach, lecz na trójce jest trochę inaczej. Ten kolor plus rozszerzenie pakietu Shadowline, czyli wszystkie stawki chromowane, błyszczące są zamienione na czarne. Uważam, że sprawiają, że nerki wyglądają tak, jak powinny wyglądać. Nie są tak ordynarne jak w wersji, gdy one są błyszczące. I uważam, że to bardzo ładnie się ze sobą zgrywa. W tym samochodzie mamy M-pakiet wizualny. Tak więc co wchodzi w ten M-pakiet? W tym samochodzie dobrałem pełny pakiet Shadowline. Nie brałem takich dodatków, które pokazywałyby, że ten samochód ma więcej mocy. Nie brałem spoilera czy karbonowych lusterek. Uważałem, że nie jest to potrzebne. Chciałem, żeby ten samochód wyglądał bardziej elegancko i nic nie udawał. Miałem do wyboru w tym samochodzie felgi między 18 calami a 20 calami. Wybrałem 19-calowe ze względu na to, żeby mimo wszystko prezentowały się dobrze, lecz nie wpływały na komfort jazdy. Uważam, że profil opony jest i tak już wystarczający, a mimo wszystko chciałbym delikatnie bardziej komfortową jazdę. I tutaj niestety pojawia się pewien paradoks, bo zamówiłem w tej mojej konfiguracji sportowe zawieszenie. Teraz tego żałuję. Zastanawiałbym się nad zawieszeniem bardziej miękkim, standardowym bądź adaptacyjnym. Na co dzień jest to bardzo męczące, mimo tego, że gdy jeżdżę często po trasach czy w warszawskich drogach, ulice są naprawdę dobre, to gdy przejeżdżam po trochę bardziej wyboistych drogach, naprawdę jest to odczuwalne i wpływa na komfort jazdy to sportowe zawieszenie. Plus tego sportowego zawieszenia jest taki, że bardzo dobrze ten samochód się prowadzi, lecz myślę, że to samo moglibyśmy uzyskać adaptacyjnym zawieszeniem i Warto, wydaje mi się, dopłacić do adaptacyjnego zawieszenia. Od razu, gdy wsiadłem do tego samochodu, zauważyłem, że wszystko jest robione pod kierowcę. Cała ergonomia jazdy jest rewelacyjna. Zmieniłem całkowicie zdanie o tej marce. Wcześniej odrzucałem pomysł kupienia BMW. Gdy usiadłem, minęło dosłownie ułamek sekundy i ja już wiedziałem, że ten samochód będę planował zakupić. Na pewno Was interesuje, jak wygląda finansowanie, skąd mam pieniądze na ten samochód, więc postaram Wam się wszystko dokładnie opisać. Po pierwsze, skąd udało mi się uzbierać kwotę na ten samochód. Pierwsza rzecz to posiadałem wcześniej samochód, który sprzedałem. Samochód, który sprzedałem wcześniej za kwotę 24 tysięcy, był częścią na wpłatę własną. Wpłata własna na ten samochód wynosiła około 22%, czyli równo 50 tysięcy. Dodatkowo samochód jest leasingowany na 3 lata, 36 rat i rata jest stosunkowo niska, bo w tym samochodzie jest to 1690 zł netto. Uważam, że to bardzo atrakcyjna kwota stosunkowo do tego, co ten samochód oferuje i patrząc na oferty leasingowe innych producentów, ta była najbardziej atrakcyjna. W tym samochodzie mam promocyjny leasing i jego oprocentowanie jest bardzo niskie. Jest to około 2,5% ze stałym oprocentowaniem, więc mimo tego, że mamy obecnie bardzo wysokie stopy procentowe, ja nadal płacę bardzo mało za ten samochód. W mojej ocenie jest to mało. Cena samochodu to 229 tysięcy, a jego konfiguracja to 270 tysięcy. Tak więc dostałem 41 tysięcy rabatu.
Tradycyjnie przypominam, że tanie OC kupicie na mubi.pl łamane przez Zachar. Wystarczy wprowadzić do porównywarki dane waszego samochodu, wybrać z listy tych najtańszych znalezionych ofert na rynku tą najtańszą, a następnie kupić ją jeszcze taniej o 150 zł cashback, czyli poniżej ceny rynkowej. Link znajdziecie w opisie, tam znajdziecie też szczegóły, jak można zarobić do 2000 zł premii za polecanie. Zapraszam serdecznie.
Pod maską mojego samochodu, czyli 430 i znajduje się dwulitrowa benzyna o mocy 245 koni mechanicznych. Mam tutaj moment obrotowy na poziomie 400 Nm. Uważam, że jest to wystarczająco dużo mocy. Katalogowo przyspieszenie jest tutaj w 6,1 sekundy. Wydaje mi się, że ten silnik jest idealny ze względu też na ekonomiczną jazdę oraz żeby dawały chociaż ciut sportowych emocji. Gdy wymieniłem olej, dostałem bardzo dokładny raport, co w samochodzie jest jeszcze do zrobienia.
Zastanawiacie się, co w samochodzie, który ma przejechane 1500 km było do zrobienia? Okazało się, że samochód wyjechał już z fabryki z przeterminowaną gaśnicą. Wtedy dostałem propozycję, że mogłem wymienić za koszt ponad 500 zł. Zapytałem się, o co chodzi. Oczywiście troszeczkę sytuacja była dla mnie delikatnym zaskoczeniem, lecz BMW uznało, że to jest jakieś delikatne nieporozumienie, zamieszanie i zostało to wymienione bez dodatkowych kosztów. Dodatkowo BMW oferuje bardzo fajną usługę, że nagrywa proces naprawy bądź wymiany oleju w moim przypadku i jest wszystko udokumentowane. Mam wygenerowany link do całego raportu z przeglądu, łącznie z filmem. Dodatkowo przegląd jest zapisany w książce elektronicznej, którą można zawsze sprawdzić w samochodzie. To był tryb EcoPro, a teraz przełączymy sobie na Sport Plus. W trzydrzwiowej wersji BMW serii czwartej mamy do dyspozycji 430 litrów. Tu jest wersja pięciodrzwiowa, jest troszeczkę tego miejsca więcej, mamy tutaj 470 litrów. Dla mnie jest to wystarczająco. Pakujemy się w bagażnik z dziewczyną na jakiś dłuższy weekend bez problemu. W tym samochodzie jechaliśmy w 4 osoby na dłuższy wyjazd. Bez problemu zmieściło się wszystko. Mamy tylko jeden haczyk plus standardowe złącze 12 V. Fotele oczywiście się składają w tej wersji. Wtedy podłoga jest płaska. Naprawdę miejsca jest bardzo dużo, lecz w tym samochodzie jeszcze nigdy nie miałem okazji przewozić niczego ze złożonymi fotelami. Oczywiście w bagażnik możemy to delikatnie zwiększyć jego przestrzeń, wyjmując jedną półeczkę, czy kłaść można iść tutaj. Możemy też wyjąć oczywiście drugą. Myślę, że nie ma potrzeby tego robić teraz. I troszeczkę się zwiększy przestrzeń bagażnika. Chciałem Wam teraz pokazać wnętrze mojej czwóreczki. Jak pewnie specjaliści BMW wiedzą, jest to to samo wnętrze co serii trzeciej.
I chciałbym tutaj dodać, że mimo tego, że oglądałem wiele samochodów, tylko w tej czwórce czuję się naprawdę komfortowo. Mam ponad 200 cm wzrostu i jak możecie zauważyć, mam ponad 4 palce nad głową. Jest to naprawdę dla mnie komfortowe ułożenie i czuję się tutaj bardzo wygodnie. Na łokieć nie mamy niestety regulowanego podłokietnika, lecz jest on na tyle duży, że mój łokieć jest w dosyć wygodnej pozycji. Jeżeli chodzi o wykończenie, takie elementy jak deska rozdzielcza, tutaj wszystko jest naprawdę bardzo dobrze spasowane, nic nie trzeszczy. Bardzo fajne jest to, że obicie na nogę, w którym trzymam miejsce, jest naprawdę bardzo miękkie i dobrze obite. W standardzie jak naprawdę mamy tutaj ten element deski rozdzielczej bardzo fajnie wykonany. Nie jest to piano black, jedynie piano black mamy tutaj. Oczywiście staram się o to dbać, lecz już troszeczkę delikatne mini ślady widać zarysowania. Na plus bardzo sobie cenię to, że wszystko tutaj da się obsłużyć za pomocą przycisków. Bardzo fajną rzeczą jest to, że posiadam tutaj przyciski do skrótów pewnych funkcji. Ja sobie pod jedynką na przykład ustawiłem oświetlenie wewnętrzne, pod dwójką mam spalanie, a na przykład pod trójką mam wskaźnik sportowy, po to, żeby wiedzieć, kiedy samochód już się na tyle rozgrzał, żeby można nim troszeczkę szybciej pojechać. Bardzo sobie również cenię pokrętło iDrive. Myślałem na samym początku, że fajnie, jeśli samochód ma duży dotykowy wyświetlacz, lecz mówiąc szczerze, jest to troszeczkę niewygodne wyciąganie sobie rękę, mimo tego, że nie mam tutaj jakoś daleko i jest ten ekran dosyć ergonomicznie przystosowany dla mnie. Używam tylko pokrętła iDrive i skrótów klawiszowych. W samochodzie oczywiście posiadamy Apple CarPlaya i jeżeli chodzi o Apple CarPlaya, to myślę, że tutaj warto dodać taką ciekawostkę. Gdy odbierałem ten samochód, BMW przychodziło na nowy model procesorów. Nie za bardzo wiedziałem, o co w tym chodzi, lecz efektem finalnym było takie, że przez pierwsze parę miesięcy jeździłem bez pewnych opcji, które miałem w swojej konfiguracji. Nie miałem takich rzeczy jak hotspotu Wi-Fi, czy Apple CarPlaya i Android Auto. Gdy nie miałem funkcji podłączenia telefonu, bardzo często używałem map, które są systemowymi mapami od BMW. Są naprawdę bardzo dobre. Nawet bym powiedział, że w pewnych sytuacjach okazały się lepsze niż mapy googlowskie.
Również pokazują natężenie ruchu oraz mapy się aktualizują naprawdę bardzo szybko. Minusem Apple CarPlaya jest taki, że nie szczytuje na wyświetlaczu centralnym map. Jedynie mapy centralne są szczytywane na wyświetlaczu środkowym. Ja byłem przyzwyczajony do tego, że widziałem kierunek jazdy na wyświetlaczu kierowcy. Obecnie tego nie mam i uważam, że to była bardzo fajna funkcjonalność. Posiadam funkcję Drive Record. Samochód automatycznie nagrywa pewne zdarzenia na drodze, bądź mogę to wywołać ręcznie. We wcześniejszych samochodzie, jaki posiadałem oczywiście kamerkę. Wszyscy wiemy, że polscy kierowcy potrafią być bardzo dobrzy, jak i bardzo skrajni w drugą stronę. Posiadałem kamerkę i kamerka posiadała niestety brzydki kabel, który zwisał do ładowarki samochodowej. Tutaj chciałem tego uniknąć, więc dokupiłem opcję, aby wszystko było automatycznie. Samochód jest stosunkowo długi, dlatego posiada bardzo fajną funkcję, jaką jest asystent cofania. Samochód zapamiętuje do 50 metrów jazdy do przodu i później może 50 metrów wyjechać po naszych śladach. Gdy wjedzie się w ciasne uliczki, wtedy samochód automatycznie wyjeżdża, nic nie musimy robić i na pewno nam to bardzo ułatwi przyjemność sprowadzenia tego samochodu. Mamy tutaj linię Grand Coupe. Mimo tego, że jest ona piękna, to niestety z tyłu jest troszeczkę mało miejsca. Uważam, że osoby tak do 1,75 m, może 80 jeszcze się tutaj zmieszczą. Osoby tak jak ja, dwumetrowe, niestety nie znajdą tutaj za dużo miejsca. Fotel przedni jest tak, że usiądę na nim, więc spróbuję usiąść sam za sobą. Jak pewnie widzicie, na nogi mam dosyć dużo miejsca. Jest tutaj, myślę, komfortowo, lecz niestety na głowę mam bardzo mało miejsca. Brakuje mi, myślę, jakichś 10, może 5-8 cm do tego, żeby się wyprostować i jechać komfortowo. Niestety nawet jak się lekko obniżę, to tutaj jest stosunkowo mało miejsca. Jeżeli chodzi o jazdę, posiadamy w tym samochodzie jedynie 4 tryby i tylko dwa można je konfigurować. Pierwszy z nich, Eco Pro. Jest to tryb, którego najmniej używam. Samochód jest wtedy zdecydowanie mniej rezolutny, słabiej reaguje na gaz. Mimo wszystko uważam, że ma fajne funkcjonalności, które inne tryby nie mają. Samochód posiada funkcję czytywania znaków oraz w nawigacji wie, gdzie pojawią się następne ograniczenia, dzięki czemu samochód pokazuje mi, kiedy powinienem odpuścić gazu, dzięki czemu spalanie jest mniejsze. Na co dzień jeżdżę w komforcie.
Jest to wtedy najbardziej dla mnie przyjemna jazda. Tryb komfort tak naprawdę jedynie różni się dozowaniem gazu, ze względu na to, że jest to, ze względu na to, że w tym samochodzie jest zawieszenie sportowe, a nie adaptacyjne. Kolejnym trybem jest sport. Sport dzieli się na dwa tryby, standard oraz plus, oraz tryb sport można skonfigurować. W konfiguracji tych trybów tak naprawdę nie mamy zbyt wiele. Mamy jedynie układ kierowniczy, który jest zmienny, oraz to, jak silnik i skrzynia biegów reaguje na gaz. Uważam, że ten samochód w pewnym stopniu prowokuje do szybkiej jazdy. Naprawdę ma dużo mocy, jeżeli chodzi o polskie drogi, co sprawia, że naprawdę można czerpać przyjemność z jazdy. Co warto wspomnieć, gdy konfigurowałem ten samochód, nie mogłem wybrać X-Drive'a i w tej wersji posiadamy tył napęd. Gdy konfigurowałem ten samochód, byłem przekonany, że dostanę go z oponami całorocznymi, lecz jednak okazało się, że był na letnich, nie byłem tego świadomy i niestety, ale gdy odebrałem samochód na letnich oponach z tylnym napędem, a było dosyć sporo śniegu, mimo tego, że trakcja naprawdę dużo tutaj robi roboty i nie pozwala kierowcy stracić kontroli nad pojazdem, i tak niestety samochód wpadał w delikatne poślizgi, mimo tego, że nie jechałem stosunkowo agresywnie. Ważnym, myślę, aspektem tego samochodu jest fakt, że posiada bardzo dobre wyciszenie, mimo tego, że drzwi nie mają ramek. Według mnie jest bardzo dobre, wzorowe. Gdy jeździłem innymi samochodami, takimi jak Kia Stinger, Audi A5 czy Mercedes CLA, nie czułem takiej przyjemności z jazdy. Uważam, że układ kierowniczy, czy to, jak ten samochód odczuwa się podczas jazdy, jest naprawdę na najwyższym standardzie. Podczas gdy konfigurowałem samochód, niestety nie miałem możliwości wybrać X-Drive'a i powiem szczerze, że bałem się, jak będzie wyglądała jazda z samochodem tylnonapędowym. Teraz, naprawdę teraz wydaje mi się, że X-Drive jest czymś na pewno bardzo dobrym, lecz tył napęd sprawia, że przy delikatnym przyspieszaniu bądź szybszym przyspieszaniu samochód naprawdę fajnie potrafi poczuć, że odpycha się z tylnych opon, delikatnie potrafi zarzucić. Mimo wszystko jest to bardzo kontrolowane.
I tylko przy naprawdę sportowych ustawieniach i śliskiej nawierzchni samochód może stracić przyczepność, lecz i tak uważam, że jest to naprawdę coś przyjemnego. Samochód posiada funkcję Launch Control. Żeby w nią wejść, trzeba przejść w manualną opcję sterowania biegami, przejść w tryb Sport Plus i delikatnie wyłączyć trakcję. Trakcja ma dwa ustawienia. Pierwszym przyciskiem delikatnie ograniczamy trakcję, przytrzymując 5 sekund całkowicie wyłączamy trakcję, przy czym wtedy samochód jest naprawdę bardzo trudny do opanowania i z moim średnim doświadczeniem jest to nadal niemożliwe, żeby go opanować. Żeby włączyć funkcję Launch Control, żeby włączyć funkcję Launch Control, trzeba przełączyć skrzynię biegów w manualną, włączyć tryb Sport Plus, wyłączyć trakcję, przycisnąć pedał hamulca, dodać gazu, wtedy załącza się system Launch Control, koła delikatnie boksują i wtedy samochód przyspiesza. Podsumowując, jestem bardzo zadowolony z zakupu. Dokonałbym tego zakupu jeszcze raz. Polecam ten samochód naprawdę wszystkim. Przekonać się do niego. Ludzie mogą myśleć, że wygląd jest kontrowersyjny, lecz na żywo to naprawdę wygląda dobrze. Ja jestem zadowolony. Jeżeli myślicie o zakupie samochodu, dajcie szansę BMW. Może Wam czwórka się nowa spodoba. Mi się bardzo spodobała. Dziękuję Wam wszystkim za oglądanie. Mam nadzieję, że mój samochód Wam się spodobał. I zapraszam do subskrybowania kanału oraz zapraszam Was wszystkich, abyście polajkowali ten kanał. Dziękuję Wam wszystkim i do usłyszenia.